Dzień dobry, drogie panny, witam Was w czytaniu na październik dwa tysiące dwudziestego roku. Wiem, że październik jest już w toku, ale niestety w tym miesiącu tak mi się poukładało, że mi się nie poukładało i Wasze czytanie jest dopiero dzisiaj. Mam nadzieję, że macie dobry miesiąc, mam nadzieję, że dalej będzie dla Was korzystny, a jeśli nie jest, to że się poprawi. Czytanie jest dla osób spod znaku panny, ale nie tylko chodzi o panny słoneczne, ale też osoby, które mają w pannie ascendent albo planety osobiste. Jeżeli nie wiecie, gdzie macie ascendent, planety osobiste, to zajrzyjcie sobie w opisie tego filmu, jest link i tam można się tego wszystkiego dowiedzieć. Czytanie jest ogólne. Bierzcie to, co rezonuje, resztę zostawcie. Jeżeli potrzebujecie czytania tylko dla siebie, indywidualnego, to tutaj jest mój adres e-mailowy helixatar małpa gmail kropka com, jest również w opisie tego filmu. Piszcie do mnie. Jeżeli interesuje Was czytanie pogłębione, mm, czytanie rozszerzone dla Waszego znaku, to zapraszam na Patronite'a, tam znajdziecie dla siebie jakąś opcję. Yy, co jeszcze chciałam powiedzieć? Że to Wy jesteście paniami, panami swojego życia, że tarot nie rządzi Waszym życiem, nigdy nie rządzi. Stawiane przeze mnie, przez kogokolwiek innego. To są potencjalnie pożyteczne, przyjacielskie wskazówki. Ja to czytanie zawsze robię dla Waszego najwyższego dobra. Możecie z tych wskazówek korzystać, ale jest wolna wola i można też tego nie robić. I w ogóle można olać to po prostu kompletnie. Także yy, nie przejmujcie się tym za bardzo. <laughs> Ale bierzcie to, co Wam rezonuje i naprawdę róbcie z tego pożytek, bo taki jest tutaj chyba sens tego wszystkiego. Dobrze, drogie panny, czytanie dla Was na październik dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, co panny powinny wiedzieć, jakie są energie dla nich na ten miesiąc, z czym można pracować. Panna, październik dwa tysiące dwudziesty. Patrzymy, jaka jest sytuacja. Tu i teraz mamy dwa kielichy, którym wychodzi naprzeciw as denarów. Pięknie. Następnie głębokie uwarunkowania tej sytuacji to trzy buławy. Niedaleka przeszłość, pięć denarów. Hmm. Dalej, w głowie. Obszar skupienia, cztery denary.
Niedaleka przyszłość. Królowa denarów. Widzicie siebie jako księżniczkę kielichów. Wasze otoczenie, słońce. Nadzieje i obawy to dziewięć kielichów. Wynik, wskazówka, podsumowanie. Trzy kielichy. No pięknie. Bardzo miłe czytanie. Ewidentnie mamy tutaj do czynienia z procesem od jakiejś yy, od jakiegoś kryzysu, niepewności, yy, braku, niedostatku, biedy, braku poczucia łączności ze wszechświatem. Pięć denarów symbolizuje po prostu kłopoty najróż, najróżniejsze. Ewidentnie mamy tutaj odejście od tego. Bardzo korzystnie wygląda ten as denarów, który się tutaj pojawia, tak jakby coś was z tych kłopotów wybawiało, jakby pojawiała się nowa szansa, nowa nadzieja, nowe pieniądze, nowy czas, nowe inwestycje, nowe pomysły. I to was ewidentnie wybija z tego, z tego stanu niedostatku. Plus może tu być istotna druga osoba, być może ten as denarów jest przynoszony przez kogoś. Pojawia się tutaj jakaś fajna, fajna unia, układ, spotkanie, umowa. Oczywiście może to dotyczyć relacji jak najbardziej, że macie poprawę w relacji. Natomiast mi się to czytanie trochę skłania ku takim biznesowym klimatom, mimo że też ma dużo kielichów, tak? Jest tutaj potencjał na rozwój, na nauczenie się czegoś od kogoś, od was starszego, bardziej doświadczonego. Myślę, że to jest ta królowa denarów, którą wy też możecie się stać. Jakby widzicie w sobie taki potencjał, chociaż w tej chwili jesteście taką małą kaczuszką. Córka kielichów, czyli paź kielichów, księżniczka kielichów, jak zwał, tak zwał. Młoda, niedojrzała energia, ale pełna ciekawości, pełna ufności, chętna uczyć się, poznawać nowe rzeczy. Taka świeża i niewinna. A to otoczenie <laughs> jest tutaj jak słońce, tak? Czyli jako coś, co opromienia, daje życie, karmi, pozwala jasno widzieć. <clears throat> Bardzo korzystny wpływ otoczenia w waszym przypadku może się zaznaczyć. Myślę, że to też może być właśnie ta osoba, która się pojawia jako królowa denarów, jako taki ktoś, kto dba, opiekuje się, Pokazuje wartość, zna swoją wartość, ale też pokazuje Wam Waszą wartość, czy też pozwala ją wydobyć jakoś na pierwszy plan, jeżeli do tej pory była stłumiona. Przepraszam, że chrypię, ale właśnie sobie wtarłam pieprz w błonę śluzową nosa i po prostu jestem cała rozogniona. E, oczywiście niechcący to zrobiłam. E, to też może być ta osoba, która coś wnosi tutaj, tak? E, i wydobywa Was z tych, z tych kłopotów, z tego niedostatku, z tego braku. E, w głowie macie w tej chwili cztery denary, czyli stabilizację, budowanie własnej mocy, jakieś takie okopanie się na bezpiecznej pozycji, dzięki czemu będziecie się mogli rozwijać. Takie, takie mam tutaj wrażenie, że to jest takie postawienie granic w celu tego, żeby się tam dobrze czuć i móc się w tym realizować. Co Wam przyświeca z głębokiej przeszłości albo jakie jest głębokie uwarunkowanie tego? Tworzenie. Tak? Tutaj mamy trzy buławy, taka bardzo wizyjna karta mówiąca o tym, że mm, dzieje się w naszym życiu to, co, co do nas przyciągamy, więc warto zwrócić uwagę na to, co przyciągamy, czego się spodziewamy. To jest y, jakaś bardzo twórcza energia, tak? Taka, która mówi, że mogę zrobić z moim życiem to naprawdę to, co chcę, tak? Możecie mieć doświadczenie twórczej współpracy też i tutaj ta trójka jest jakby wsparta przez tą trójkę, która się pojawia jako rozwiązanie tego wszystkiego. Trzy kielichy, wspólny projekt, w ogóle bardzo wspólnotowa karta mówiąca o społeczności, mówiąca o wspólnym realizowaniu jakichś zadań, o jakichś sukcesach, generalnie o radości życia polegającej, czy też wypływającej z tego, że jesteśmy z ludźmi i co z tego wynika dla nas pozytywnego. Więc to jest taki bardzo pozytywny wpływ innych osób w waszym życiu, mam wrażenie, w tym czytaniu, zarówno na płaszczyźnie emocjonalnej, jak i na płaszczyźnie materialnej. Zauwa- zauważmy, że w ogóle tutaj praktycznie nie ma tych takich męskich żywiołów, jest tylko jedna karta buław w dalekiej przeszłości, czy też w uwarunkowaniach, a poza tym mamy same denary i same kielichy, czyli taka miękka, żeńska, płynna energia. Myślę, że możecie być bardzo szczęśliwi w tym miesiącu. Tu jest dziewięć kielichów w nadziejach i obawach. Raczej bym widziała to jako nadzieję na jakieś emocjonalne spełnienie, na poczucie, że jestem we właściwym czasie, we właściwym miejscu, że dobrze się realizuję, że jestem bezpieczna, bezpieczny, że mogę cieszyć się życiem takie, jakie jest. To jest bardzo szczęśliwa karta, tak? W obszarze zagrożeń widziałabym ją raczej jako takie zagrożenie mm, jakiejś zastałości, bycia ciągle w tym samym miejscu, braku rozwoju, zadowalania się byle czym. Natomiast nie sądzę, żeby tak było, bo tutaj te karty otoczenia i, i wasza otwartość, która też tutaj jest, otwartość na drugą osobę, otwartość na stworzenie czegoś nowego, one raczej was w takiej sytuacji nie zostawią, tak? Wydaje mi się, że tutaj jest duży potencjał właśnie na rozwój Wynikający i z poczucia bezpieczeństwa, i z tego, że wokół Was jest ktoś albo więcej ludzi, którzy po prostu chcą się z Wami dzielić, którzy na Was tak w pozytywny sposób promieniują. I wy sami możecie dorosnąć bardzo w tym, tak? Stanąć jakby na równi z kimś, kto do tej pory wydawał się dużo bardziej na przykład zaawansowany w czymś, tak? Jest tutaj duża szansa, wykorzystajcie ten czas, bo wydaje mi się, że bardzo, bardzo korzystna energia jest dla Was w tym, w tym miesiącu. Świetne karty. Bardzo Wam życzę realizacji wszelkich potencjałów, jakie Was spotkają, żebyście się czuli bezpieczni, zdrowi, spełnieni, spełnione. Wszystkiego dobrego, drogie panny. Miłego miesiąca. Do zobaczenia.